Witam serdecznie. Nazywam się Danuta Dmowska-Andrzejuk, jestem szpadzistką. Zachęcam bardzo do zapoznania się z programem firmy A M S, A M S dla Integracji, prowadzonym przez moich przyjaciół, nie tylko z planszy, ale także w życiu osobistym. Program jest bardzo wartościowy i zachęcam bardzo do obejrzenia filmu.
Zajęcia prowadzą najlepsi zawodnicy w Polsce, członkowie kadry narodowej, wielokrotni medaliści olimpijscy, mistrzowie świata i Europy.
Brawo.
Cześć, nazywam się Arek Jabłoński. Moje największe osiągnięcia sportowe to Mistrzostwo Europy oraz Mistrzostwo Świata, a także brązowy medal na Igrzyskach Paraolimpijskich w Atenach. W A M S-ie pracuję od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Cześć, ja nazywam się Stefan Makowski. Moim największym sukcesem jest zdobycie srebrnego medalu na Paralimpiadzie w Atenach w dwa tysiące czwartym roku. W A M S-ie także pracuję od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Szacun, że przyjeżdżają i poświęcają nam swój czas.
Ćwiczymy z paraolimpijczykami szermierkę na wózkach.
Naprawdę ten głupi kask, który się zakłada na głowę, który jest niepopularny u młodzieży, nieraz potrafi uratować życie. Odwiedziliśmy dwadzieścia jeden miejsc. Ponad trzy tysiące dzieci uczestniczyło w pokazach. Odnotowaliśmy prawie pięć tysięcy odsłon naszego kanału na YouTube.
Nam, jako pracownikom A M S-u, udało się nasze sportowe sukcesy przerodzić w pasję dzielenia się sobą z innymi ludźmi. Mamy nadzieję, że nasze zajęcia doprowadzą do tego, że dzieci nauczą się, że czasami jedna sekunda może wpłynąć na całe ich życie.
Ja do tyłu i do przodu.
But I like it.
Ja atakuję. Na głowę, obroń głowę. Nie tak. Przebiję głowę. Tra- o tak, bardzo ładnie. Wracamy.